Siemano, dzisiaj nagrywamy filmy, które po prostu lubimy. Nie wiem, co to za początek był, ale dzisiaj nagrywamy Arka. I tu wam pokażę, że coś się tu... Co, co, coś się tu stanęło. Y, mamy jednorożec. Ja go nie respiłem, jakby co, na serio go nie respiłem. Nazwałem go T czterysta, bo taka nazwa mi się podoba dla robota. Tu jest X Argentavis po prostu. Tu są Triceratopsy, kolejny Magmazaur. Tu jest ta wywerna. Tu jest y, żuraw. A tu jest Ar- Astrodelfin. Daj ryby. No, rybie. Lecimy rybie. Mogę ci dawać w speeda? Nie mogę. Co? Jest taki dźwięk dziwny. Czemu z niego zsiadłem? I czemu on sam chodzi? Ten delfin takie X D ma. Czemu te astro są takie wolne? Takie ciche w ogóle. Lag. Okej. Jezus, ty jaki ty wolny jesteś. Ten sprint w ogóle nic nie daje, nie? Czy ja szybciej płynę? No chyba nie, nie. Sprint nic nie daje. Masz jakieś inne ataki? Jakie uniki ja robię? Nie trafisz mnie nigdy tym ogonem. Dzisiaj oswajamy bardzo dobrego dinozaura pod zbieranie.
Ej, opanuj się! Za głośno jesz! No, jaki ty głośny jesteś. Hmm, ten shift nic nie daje. Czyli jakbym na niego założył siodło, przecież to bym był jeszcze większy. No bo zakładamy na niego siodło, tylko że on mi odfrunie, nie? No, chodź tu. Czemu on tak odfruwa zawsze? Mm, Astro... Dolphin. Hmm. Astro Dolphin. Założę mu siodło, żeby zobaczyć, jak wygląda. I dzisiaj ogarniamy bardzo dużo rzeczy. Jezus Maria, przecież ty wyglądasz jak jakiś czołg. Nie, taki był mały, a teraz jak jakiś czołg wygląda. Jak ty wyglądasz? Czekaj, z przodu, daj się pokazać. Przecież ty wyglądasz jak debil teraz. Patrzcie, no czołg się z tego zrobił, nie? Taki mały był, a teraz taki czołg. Zróbmy tak, że na wszystko musimy mieć siodło, bo to jest zawsze fajne. Wygląd tych siodeł. Ja w ogóle nie wiem, jak wygląda siodło na tego, nie? Na, yy, o. Chyba że on nie ma siodła, tak jak każde stworzenie w arku, takie dziwne. Aha, on tak je. Y, tutaj są feroksy, nie? Których już nie ma. Bo przez przypadek wysadziłem tego, nie? Przez przypadek po prostu kliknąłem taki jeden przycisk i wysadziłem wszystkie feroksy, nie? A miałem akurat rakietnicę w ręce. Trajki, konia.
E, Argentiwu. Idźmy po Argentiwę, która jest tutaj. Magmazaur. Gdzieś tu powinien, tu jest, nie? Magmazaur tu. Co to jest? Egg Incubator. Dobra, weźmiemy to. To, bo nie wiem, co to kompletnie jest. Tu na dole jeszcze coś było. Takie coś. Tek cry crop plot. Aha. To jest pewnie do jajek, nie? E, To jest co? Tek Pace Pistol. Dasu Delphin. Tek Bow. Tek. E, jak to jest? Czekaj, bo nie wiem, gdzie, gdzie jest myszka. Tu jest myszka. Tek gram, tek hover. Nie wiem, co to jest. Hmm. I właśnie, bo mieliśmy ogarniać itemy. Yy, czym on jest? Rodzaj amunicji. Odłamek elementu. To ja mam trochę, nie? Mam. To jest odła- pył elementa. Odłamek elementu to jest tu drugi chyba, nie? Jest to takie inne. Aha. To jest gdzieś takie tu, takie, takie kropeczki. Yy, czy ja to widzę? Takie kropeczki. Takie duże, o tu. Dobra, trochę mamy. Całą tą. <laughs> Tekowe wszystko będę miał. Łuk. Tek pisarz. To jest dobre. Chyba nie. Teraz muszę iść na samą górę. To nie. Kusza? Wezmę. <laughs> Bęk. Bęk. Przygotujemy się do survivala, nie? Teraz musimy zbroję, nie? Tek mozozaur. Tek mozozaur. Czy tek, znaczy wiecie, tak. Co to jest? Exomek. Unstable. Kurde, boję się tego już. A po co ja to wziąłem? No bo nie wiem, jestem głupi. E, dwie kusze.
O, tranków <laughs> jeszcze więcej. E, dobra, stawiam to coś. W którą stronę to jest do mnie postawione? Dobra, nie wiem, położę to tak. A nie do mnie chyba, nie? Nie, aha, do mnie. Kurde. Dziwne coś. Jak te niańki to są na serwerach, to może takie coś mieć znaczenie, nie? Że zostawiacie po prostu takie coś i to sobie tworzy się samo z siebie. Jezus, bo kamienie. Dobra. Weź to, dobra. Jak działa ten... Oho. A jakie to ma obrażenia? Lepiej nie patrzeć, nie? <laughs> Bo się tą bazułką <laughs> zabiłem te. Schowam ją. <coughs> No bo co to jest? Aha, dobra. To trzeba na podłodze postawić. A czemu ja mam bazułkę w ręce? Nie dosiąść. Ubiór, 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 ten ubiór. Mm, dobra, i nagle ma poziomy, nie? A po co mu uwagę? Pakowałem, dobra. Mm, tobie masz jakieś poziomy? Dobra, będziemy im dodawać poziomy. A, masz... Zjadłeś coś chyba. Czekajcie chwilę. Chyba jednak nie. Mogę mu założyć siodło, jak na nim siedzę? Mogę, grze to nie przeszkadza. Jeszcze on. Koniowi nie założyłem. Magma. Magma, czyli potwór. Dobra, bo główny cel odcinka w ogóle nie został jeszcze zrobiony, nie? Jak on wygląda? Aha, on nie ma nawet... Aha, jego siodło jest niewidzialne. A nie, nie jest. Jakie coś ma. Jakąś kapsułę, lol.
A, za te rogi ma zaczepione. Magmazaur. Ta magmazaur to zawsze taki dziwny się wydawał mi. Ale fajne podzbieranie jest też. Ale dzisiaj oswajam coś lepszego. Ta wywerna, Jezus. Zostawiłem tą wywernę i elo. Masz napij się mleka. Tak to mleko by nie wytrzymało. Ta wywerna jest O P. <laughs> Odładować jej trochę tego H P trzeba. No chyba koniec odcinka będzie, nie? Ile jest minut? dwanaście. Dzisiaj będzie krótki odcinek. Przez to, że nie, nie mam czasu. <laughs> Bo właśnie chyba przyjechała do mnie moja rodzina. Kurde! Zostaw mnie. Zostaw mnie! To coś. To jest jakiś ek-, eksomek, kurde. To, to jest chyba to, co było na trailerze, to co biegało. E, tak, to jest ten eksomek. To ma lagi. Jezus, czemu to takie lagi robi? Płeć nieokreślona. Storage mode, combat mode, carry mode. Ale on strzela. Jaki on jest fajny. Spacja. Carry mode. Left. Taki. Storage mode. Co? I czemu on mi to zabrał? Co? Mogę to postawić? Nie mogę. Nie mogę. Postaw. Dobra, nie wiem, zarąbał mi. Jak on biega fajnie, ej, podoba mi się. Kurde, ej. Wali. O, po coś pod O ma, pod P nie ma nic. Zbiera coś? Nie zbiera metalu? Nie, nie tak. <coughs> Nie zbiera. Jezus, dobra, czekajcie, idę wpisać komendę. Poczekaj, Exomek, czymkolwiek ty jesteś.
Tak, dobra. Czemu tu jest? No. Mamy Mantisa. To już wiecie, po co mi był e, tego. Lecimy. Więc to już będzie koniec odcinka tego. Duży ma poziom strasznie. I potem ją był. Bo wali takie szoty, że będzie na pewno zbierał. Jak będzie survival. Tu to ma dużo metalu i będzie, patrzcie, ile metalu będzie z tego lecieć. To leci. Tylko szkoda, że głównie z tego leci krzemień, bo mam tego, nie? No, ale na przykład takie coś mogę zrobić. Metal. Metal. Przeciążony? Bang. Już nie. Mm. Skok. Do środka. Środka. Do środka. Do środka. Tu. Bang. I zbieramy. Mimo wiele się przyjemniej niszczy te skały w ogóle, nie? Niszczy je o wiele, wiele szybciej. Hmm. Nie może bić swoich dinozaurów, to też na plus. Ostro delfin niech tam se łazi. E, czekajcie, bo ja nie założę nigdy tego siodła, nie? Fajne. E, idę. Idę po tego eksomeka i chyba będzie koniec odcinka. Kontrol. Kontrol, tam jest ten eksomek. Aha, jak go w ogóle odepchnęło. Daj mi go. Co, on też potrzebuje metalu, serio? Czy no? <clears throat> Gdzie ja mam element? O.
Proszę. Co, będziesz teraz mógł strzelać czymś? Tylko mi nie zabieraj na drugi raz czegoś z mojego tego, dobra. Kombat. Co? Dobra jest. O, joć. Można, ale fajnie można sobie nim posprzątać bazę, nie? No storage mod trochę głupi jest u nich, bo jakby nie można stawiać. Bo że można którymś klawiszem, ja tego nie ogarnam. No to opa.